Przyznajcie się, kto myślał, że najsilniejszą osobą na świecie jest facet? Otóż najsilniejszą osobą wszechczasów jest dwudziestodwuletnia Agata Sitko. Agata w tym roku osiągnęła wynik współczynnika, czyli stosunek podniesionego ciężaru do masy ciała określany w punktach, który jest najwyższym wynikiem w historii Federacji I P F. Federacji, w której oczywiście zawodnicy są testowani i poddani kontroli antydopingowej. W tak młodym wieku ma już trzydzieści pięć rekordów świata na koncie. Moim skromnym zdaniem to królowa trójboju. Sami zobaczcie. Na początek Mistrzostwa Świata. Tam ważąc sześćdziesiąt trzy kilogramy zrobiła przysiad z dwieście siedem i pół kilo. Potem wycisnęła sto pięćdziesiąt kilogramów. Ale spokojnie, jej życiówka to tak naprawdę sto sześćdziesiąt. Każdy wie, że wynik na klatę jest najważniejszy. I w martwym ciągu podniosła dwieście pięćdziesiąt pięć kilogramów, co łącznie dało sześćset dwanaście i pół kilo total. Ale spokojnie, stać ją na więcej. Na imprezę S B D w Sheffield nie można się zapisać. Dostała tam zaproszenie jako jedna z dwunastu najlepszych zawodniczek na świecie. I tam nie liczy się tylko to, ile dźwigasz, ale o ile pobijesz rekord świata. Zwycięża osoba, która zrobi największy progres ponad obecny rekord świata w swojej kategorii. Nie zgadniecie. Agata pobiła właściwie własny, ustanowiony rok wcześniej rekord, który już wtedy budził niemałe poruszenie o dwadzieścia osiem kilo, wygrywając tym samym całe zawody. Kto z was też jest dumny, że mamy takie talenty?